Nie dostałem odpowiedzi w pierwszym czytaniu, więc teraz bardzo proszę na piśmie, panie ministrze, ileście zaoszczędzili na tych emerytach i rencistach, których przedwcześnie posłaliście na tamten świat? Lockdownami, terrorem sanitarnym w kategorii zgonów nadmiarowych, która sięgnęła ćwierć miliona najmarniej, a przecież statystyki rosną, ludzi nie zabitych przez żadnego jedynie słusznego wirusa, ale przez zamknięcie systemu lecznictwa, przez straszenie starszych ludzi, zamykanie ich po domach. Ileście zaoszczędzili? Ilu tych 14. emerytur nie będziecie musieli wypłacić nieboszczykom, którzy do tej kategorii należą? Proszę to przeliczyć i proszę mi przysłać listem poleconym to wyliczenie z ćwierć miliona zabitych przez rząd Zjednoczonej Łżeprawicy Polaków, ilu było emerytami i rencistami, którzy nie odbiorą swojej 14.
Dziękuję bardzo.
ani 16. emerytury.